Witam serdecznie, dziś zrobimy sobie buraki zasmażane po staropolsku. Zapraszam do przepisu. Na początek tylko Wam powiem, że potrzebujemy kilogram buraków czerwonych, ugotowanych lub upieczonych. Jeżeli chcecie je upiec, to wkładacie te buraki umyte do piekarnika w zamkniętym naczyniu żaroodpornym na sto osiemdziesiąt stopni i pieczecie około godziny, plus minus dziesięć minut, tak żeby buraki były po prostu miękkie. Wiadomo, większe dłużej, mniejsze krócej. E, dokładny proces pokazałem w poprzednim filmiku właśnie z burakami zasmażonymi do obiadu. No i do tego jeszcze potrzebujemy dwa jabłka. Najlepiej by to były kwaskowe jabłka, mnie się takowych nie udało kupić. Po prostu kupiłem dwa zwykłe jabłka i też będzie, będzie ok.
Dużo.
Dużo?
No.
Dobra, no i teraz przystępujemy do przepisu. Więc na początek buraki odstawię, muszę zetrzeć sobie jabłka. Jabłka ścieram w malakserze o tych mniejszych oczkach, jak najmniejszych. Zaczniemy je przygotowywać na patelni, później podsmażać i w tym czasie zetrę sobie też buraki, czego Wam nie będę pokazywał, bo tu nie ma co oglądać, jak się ściera buraki, ale później je dołożymy do jabłek, to będzie ważne. Dobrze, tu mam jeszcze rodzynki, o tym też za chwilę. Ok, to na początku obieramy jabłka.
Jem.
Chcesz jabłko?
No.
Pozbawiamy się gniazd nasiennych.
Play.
Kroić, kroić. Trzymaj.
A.
Poczekaj.
Pa.
Proszę, tu masz.
Da. Nie. Mama. Mama.
Drugie tak samo. Jabłka od razu ścieramy na tych drobnych oczkach, które Wam pokazywałem. Ok, jabłka mamy starte. Od razu musimy je skropić sokiem z cytryny, żeby nie ściemniały. Dodaję całą cytrynę, bo te moje jabłka nie były kwaskowe, także to trochę mi ten smak po prostu taki tej kwasowości mi to podniesie. Będzie dużo lepiej. Dobra. Jeśli mamy tak już przygotowane jabłka, to weźmiemy jeszcze rondelek z wodą, troszeczkę wody i tu mam cztery łyżki rodzynek. Wsypuję te rodzynki tutaj do rondelka. Wstawiam na mały płomień i niech to się parę minutek tylko podgotuje. No i teraz na patelnię wrzucam ze spokojem łyżkę masła, u mnie masło klarowane.
Roztapiam. Rodzynki zaczynają się tam powolutku gotować. E, tutaj już jest rozgrzane masło. Dodaję te jabłka wraz z sokiem, wszystko razem, tak jak tutaj jest. I dosłownie parę minut podsmażam te jabłka na maśle. W tym czasie idę szybko zetrzeć buraki w malakserze w tym samym naczyniu. Po chwili mogę już przełożyć rodzynki. I dalej smażymy je z jabłkami dosłownie minutę. W tym czasie idę po buraki. Buraki starte na puree na drobnych oczkach. I teraz już na spokojnie. Buraki starte, wszystko przygotowane. Smażymy buraki z jabłkiem, nie zapominając o podstawowych przyprawach w kuchni polskiej, czyli sól i pieprz. Trzeba posolić, żeby to smak miało. I pieprzu też dodać odpowiednio. Oczywiście, jeśli będzie mało kwaśne, można to jeszcze skropić później cytryną, ale to nie wszystkie składniki, które tutaj nadadzą odpowiedniego smaku i charakteru. Smażymy, smażymy, ogień na maksa. Ten przepis jest zrobiony tak naprawdę na życzenie moich widzów. Wspominałem, że mam taki przepis, prosili mnie w komentarzach, więc jest. W międzyczasie dodajemy tutaj łyżeczkę cukru, o taką kopiastą. W moim przypadku jest to erytrytol. I w tym momencie dodajemy albo dwie łyżki świeżego chrzanu, albo cztery łyżeczki chrzanu już takiego ze słoiczka. On jest mniej intensywny, więc takie cztery łyżeczki, nawet cztery i pół ze spokojem mogą wejść.
I mieszamy. Oczywiście można dodać więcej, jeżeli chcemy mieć bardziej chrzanowy ten smak. Musimy dokładnie to wymieszać. Dalej niech to się podsmaża. Oczywiście raz po raz musimy to wymieszać. Przede wszystkim sprawdzić na smak. Hmm. Pycha. Chrzanowe. Fajne, fajna sprawa. Dobra, teraz jeszcze już takie końcowe zesmażanie będzie, także jeszcze wejdą tutaj takie proste i szybkie składniki. Więc teraz taka prosta sprawa. Do miseczki dodajemy trzy cztery łyżki mleka. Do tego mleka dodajemy dwie płaskie łyżki mąki. I taką rózgą musimy to wymieszać tak, żeby nie było grudek. Tu jeszcze zamieszamy. Mieszamy, mieszamy. Tutaj też dodajemy sto mililitrów śmietanki, trzydzieści, trzydzieści procent. Dodajemy trochę soli jeszcze. Dodajemy trochę pieprzu. No jak już mamy wymieszaną tą naszą zawiesinę, taką bez grudek, taką idealną, to teraz wlewamy do buraków, mieszamy, zasmażamy. Zasmażamy około trzech czterech minut. Daliśmy tutaj surową mąkę, ona musi dostać odpowiedniej temperatury. Na koniec warto sprawdzić, czy nie dodać pieprzu, czy może troszeczkę więcej chrzanu, czy może skropić delikatnie cytryną. No to już jest pod wasz gust osobisty, ale w moim wypadku jest jak najbardziej ok. Ja tu już przed chwileczką sprawdzałem sobie, jak to smakuje, ale teraz widzicie, chwilę to musimy podsmażyć wszystko. I tak, nadal trzeba mieszać. Widzicie, ta najwyższa temperatura jest na dole, więc musimy to jeszcze mieszać. Można podawać na zimno, można podawać na ciepło. I jak naprawdę chcecie. Przechowywać w lodówce też można dość długo ze spokojem.
Zrobicie dwa trzy dni wcześniej. Ze spokojem one na Was poczekają w lodówce, tylko zamknąć w jakimś słoiku, w jakimś szczelnym naczyniu i może to stać chwilę. Dobra, ja już to wyłączam. I w parę minut dosłownie macie zrobioną całą patelnię buraczków do obiadu i to naprawdę wystarczy na kilka obiadów. Także nie przepłacajcie w sklepie, zróbcie swoje buraczki, będziecie naprawdę zadowoleni. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.